Podobało Ci się Genie od Google, czyli generowanie grywalnych światów tylko z jednego zdjęcia? Ten filmik ode mnie cieszył się dużym powodzeniem, ale był jeden problem. Google wciąż nie udostępnił tej technologii publicznie, a tymczasem mały zespół z Dynamic Labs wypuścił Mirage 2, który tworzy grywalne światy w czasie rzeczywistym, no i to jeszcze w przeglądarce z 60 klatkami na sekundę. Właśnie pokazuję Wam na górze demo, jak to obłędnie wygląda. To, co czyni go wyjątkowym, to fakt, że ta technologia nie używa tradycyjnych silników gry. To sieć neuronowa, która przewiduje każdy piksel na ekranie w odpowiedzi na Twoje ruchy. Możesz wrzucić własne zdjęcia, swój właśnie zrobiony świat, a nawet szkice i przekształcić je w grywalne światy. W jednym pokazie użytkownik zaczyna w świecie Dzikiego Zachodu, a potem wpisuje komendę, no i zmienia sobie to w piękne miasto w trakcie gry. System reaguje natychmiast. Mirage 2 może budować światy z obrazów jak Gwiaździsta Noc Van Gogha, pozwalając spacerować po scenach, które nigdy nie były grami. Możesz też nagrać i ściągnąć wideo swojej sesji. W przeciwieństwie do Genie od Google, które pozostaje wciąż zamknięte, Mirage 2 jest dostępny do testowania i pochodzi od zespołu, który jest mniejszy niż 10 osób. Technologia ma jeszcze problemy z precyzją i stabilnością, ale jak na początek kierunek jest niesamowity. Wielu ekspertów uważa, że 2026 może być rokiem modeli światów. Napisz w komentarzu Gra AI, a podeślę Ci pełny link do strony, gdzie możesz sobie wszystko przetestować.